Obecna w Norwegii. Dzisiaj spojrzałam sobie mm, po pracy na, na swój kanał i powiem szczerze, mm, że nie mieści mi się w mojej głowie, ile mam subskrypcji. Za każdą subskrypcję, którą dostałam, bardzo, bardzo dziękuję i jestem no niezmiernie wdzięczna i bardzo to doceniam. I nie spodziewałam się. Ja jestem osobą, która jakby łatwo się wzrusza, ale tutaj nie będę oczywiście płakać, ale jakby yy, łzy mi w oczach po prostu stanęły. Przychodzę z pewną pogadanką, ale na początek yy, chciałam powiedzieć, że yy, dostałam od Was, ludzi, którzy mnie oglądają, bardzo dobrą energię yy, i yy, szczere życzenia, yy, trzymanie kciuków za to, żebym yy, została na moim oddziale, żeby mnie nie przenieśli na inny. I wczoraj mieliśmy zebranie po południu i powiem szczerze, że taki stres, jaki przeżyłam wczoraj, już dawno, dawno no, nie przeżywałam. Ogłoszenie, podanie informacji o oddziałach, jak będą wyglądały grupy po wakacjach, którzy pracownicy będą na, na, na poszczególnych oddziałach. Wszystkie informacje były wyświetlane i po kolei oddziałami to szło. Więc rzut na ścianę, pierwszy oddział, nazwa oddziału, yy, imiona dzieci i z boku yy, no, imiona pracowników, tak? Ja tylko tak szybciutko, Irena nie, tu nie stoi. Kolejny oddział, kolejny. Yy, ja po prostu myślałam wczoraj, że, że mi serce wyskoczy, dlatego że zależało mi na tym, żeby zostać dalej na swoim oddziale ze swoimi dziećmi, dlatego że y, połowa grupy idzie do grupy y, dzieci najstarszych, do pięciolatków, którzy no, w wieku sześciu lat zaczynają szkołę. Y, Natomiast dalej miałam połowę grupy swoich starych dzieci i do nich jakby po wakacjach dojdzie y, pewna część y, dzieci z maluszków po prostu, więc jakby y, tak, więc dojdzie część jakby obcych dzieci, ale no ja chciałam być z tymi moimi, y, tą połową. <laughs> Jak doszło do mojego oddziału, ja, ja, ja po prostu nie zapomnę, nie zapomnę tych moich emocji. Ciu! Irena. O, ja nie, ja myślałam, nie, naprawdę stanęły mi łzy w oczach y, wczoraj również. Y, jak przyszłam do domu po tych trzech godzinach y, zebrania, Czułam się jak pijana. Czułam się jak, jakby nas czymś poczęstowali <laughs> z tytułu nowych oddziałów. Ale no, emocje naprawdę sięgały zenitu. Zresztą wszyscy pracownicy stresowali się, no, dlatego że każdy gdzieś tam się czuł lepiej lub jakby może miał nadzieję się gdzieś przenieść. I, i po prostu każdy miał jakieś swoje życzenia. No i ogólnie wszyscy są zadowoleni. Każdemu humor dzisiaj dopisywał. Także rozegrało się to nawet szefostwo, jakby dyrekcja, no, ma pewne informacje o pracownikach, wiedzą, że ludzie są zżyci z dziećmi, dzieci są zżyci z pracownikami, kto pasuje na mały oddział, kto pasuje na duży oddział. Więc jakby to też nie jest zrobione gdzieś tam, wiadomo, po złośliwości, żeby kogoś nagle gdzieś tam przenieść, ale, ale głównie się też to tyczy tego, że jeżeli ktoś ma na przykład stanowisko pedagoga, to czasami jest tak, że no muszą z tego oddziału kogoś przenieść na inny, bo tam akurat potrzeba takiego pedagoga, który na przykład ym, ma jakąś tam wiedzę w zakresie na przykład dzieci ym, z, z, ym, ze specjalnymi potrzebami na przykład, no przeróżne kryteria, ym, ale tak, już jest wszystko ok. Przeniosłam się na werandę, bo widzę, że mam no, słabe światło po prostu. Do dzisiejszej pogadanki zainspirowała mnie pewna osoba, która mnie ogląda i zostawia raz za czas komentarze. Ta osoba napisała pod jednym z filmów taki komentarz. Tak przeczytam pokrótce. Żywienie dzieci wyłącznie parówkami czy pizzą dla dziecka zdrowe nie jest. To chyba każda polska mama wie. I pojawił się drugi też komentarz pod tym. Pakistańczycy, których mieszka dosyć sporo w Norwegii, gotuje posiłki. Zapach curry i gotowanej baraniny i ryżu roznosi się po okolicy. Tak. Oczywiście, jeśli o mnie chodzi, to ja podziękuję za zapach y, baraniny, y, tego zapachu rozchodzącego się po okolicy. Y, oczywiście każdy dzieli się swoimi obserwacjami czy swoimi przemyśleniami. Ja z racji na to, że, że, że prowadzę ten kanał o takiej tematyce, o Norwegii, dzielę się tutaj moimi spostrzeżeniami, więc jakby no, szanuję każdy komentarz, każdą obserwację, ale nie chciałabym, żeby to wybrzmiało, jeżeli są ludzie, którzy czytają no, komentarze innych, że tak jakby w Norwegii dzieci jedzą tylko parówki, bo oczywiście jeśli chodzi o temat dzieci, to na tym punkcie jestem bardzo wyczulona i jakby Ktoś nadchodzi, wyłączy się na chwilę. Jak się nagrywa na dworze, to, no, to są, to idzie jak na żywo. Są różne odgłosy, a też nie chcę y, nagrywać kogoś, nie wiem, głosu kogoś, bo idzie to jakby publicznie, więc nigdy nic nie wiadomo. Akurat dzieciaczki jakieś przechodziły, głośno rozmawiały. Y, ale wracając do tematu, y, więc y, nie chciałabym, żeby wybrzmiało to w ten sposób, że dzieci norweskie y, są żywione mm, gotowcami tylko i wyłącznie, no i tymi parówami nieszczęsnymi i, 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 i że ich mamy nie gotują. Dlatego, że moje doświadczenie jest takie, że na przykład mój syn chodził do tego przedszkola, w którym ja teraz pracuję i był czas, że mieliśmy panią, która gotowała dla dzieci ciepłe posiłki. Teraz robimy to sami, więc jakby mm, musimy wybierać takie posiłki, które są szybkie w przygotowaniu, żeby nie tracić czasu na, na kuchnię, tak? Bo trzeba ten czas jakby w większości mm, poświęcić dzieciom. Natomiast kiedy mieliśmy panią, która gotowała, była ona ym, z wykształcenia kucharzem oczywiście. Ym, bardzo taką ulubioną zupą mojego syna na przykład była taka zupa ym, kyllingsuppe, czyli no taka zupa y, z kurczaczkiem, z przyprawą curry. Y, oczywiście warzywa tam były przemycone do tego, były zmiksowane y, i chyba też to podawała chyba z ryżem, o ile się nie mylę. Y, bardzo dużo było gotowanych, przepraszam, przygotowywanych takich zapiekanek y, y, z łososiem lub z dorszem, oczywiście też z warzywami. Zupa pomidorowa tutaj w Norwegii, tak jak już gdzieś tam na moim kanale zrobiłam taki przykład takiej zupy, jest to zupa y, taka pomidorowa krem. Y, oczywiście jest ona z parówką, z jajkiem y, i z makaronem. Y, ja na przykład w przedszkolu mam część dzieci takich y, norweskich, które nie lubią parówki, po prostu. Y, tak samo jak dziecko polskie też czegoś nie lubi z kuchni polskiej, tak? Moje obserwacje pozwalają mi na to, żeby bronić norweskie mamy, dlatego że no, z tego, co ja widzę i obserwuję, to nie jest do końca tak, jak, jak, jak wybrzmiewa ten, ten komentarz. Czasami na święta Bożego Narodzenia dostajemy od rodziców jakieś drobne takie, powiedzmy, upominki. Każdy jest wtedy właśnie taki radosny, wesoły w grudniu, szczególnie przed świętami Bożego Narodzenia. I na przykład ym, mieliśmy takie mamy, ym, które przygotowywały takie domowe drzemiki na przykład lub jakieś takie, nie wiem co to było, ale to był też taki dodatek jakby do mięska, taka cebulka w jakiejś tam zaprawie, bardzo dobre. Wiem, że Norweżki są flinke, że Norweżki są bardzo dobre w pieczeniu ciast drożdżowych. One pieką przeróżne właśnie bułeczki, ciasta i y, czy to na słono jakieś rogaliki, czy to na słodko bułeczki. Oczywiście najbardziej popularne no to są y, bułeczki z cynamonem i z cukrem lub takie bułeczki z budyniem, takie szkolne bułeczki się nazywają. Y, przeróżne, przeróżne. Ja chyba też na kanale nagrywam takie bułeczki y, pizzeryjki właśnie z norweskiego przepisu, więc one bardzo dużo y, spędzają czasu w kuchni, jeśli można y, jakby w ten sposób y, to powiedzieć, jeśli chodzi o, o, o wypieki. Ja pamiętam też, y, jak pracowałam taki pierwszy okres y, czasu w domu opieki, to tam miałam taką panią, która zapytała się mnie, czy bym nie chciała jej pomóc raz za czas y, posprzątać mieszkanie. Ona zajmowała się takim y, y, adopcją dzieci. Miała taki dom właśnie no, tymczasowy, to po polsku się jakoś, taki rodzinny dom dziecka jakby, ale to nie rodzinny dom dziecka, to, to jeszcze na innej zasadzie było. W każdym razie no, ona była zajęta wieloma sprawami i jakby potrzebowała czasami takiej osoby, żeby generalnie jej wysprzątała ta osoba mieszkanie. Ja pamiętam, ona była tak wdzięczna, tak mnie chwaliła i, i, i za każdym razem, kiedy u niej byłam i, i, no i wysprzątałam jej chatę, tak, to dostawałam y, zawsze jakiś wypiek. Ona się starała po prostu y, upiec coś dla mnie. To było takie wzruszające, dlatego że ja wiedziałam, że ona to piecze dla mnie. Dlatego, że ja przyszłam i chciałam jakby jakoś tak... Mm, oczywiście miałam mm, to w inny sposób jakby mm, wynagrodzone, ale, ale zawsze starała się mi coś upiec dobrego. W norweskiej kuchni istnieje coś takiego jak takie kotleciki mielone. Ym, U mnie na przykład syn ym, ym, miał wcześniej takiego, y, powiedzmy, bliskiego kolegę, który go często zapraszał do siebie do domu, y, i tam mama jego ym, no, starała się ugościć tego mojego syna, że tak powiem, i był nieraz częstowany właśnie obiadem. No i nieraz oczywiście z ciekawości pytałam się, czy sam opowiadał. No to też opowiadał, że, ym, no, że właśnie były na przykład takie kotleciki mielone. Mówił właśnie, że mamo, takie właśnie jak ty, podobne jak my polskie takie mm, robimy. Oczywiście oni też robią mięsa różne, tak jak wcześniej już chyba też mówiłam, ym, Tak jak moje obserwacje właśnie y, są, to lubią ze sosikiem, żeby zawsze jakiś ten kawałek mięsa nie był taki suchy, jak na przykład nasz kotlet schabowy, tylko żeby właśnie był y, czymś mokrym polany. Jak już, tak jak już też mówiłam w jednym z filmów, mają takie kumle, czyli takie kluchy, nazwijmy to po polsku, takie ala, ala, ala ym, pyzy. I y, też robią je y, po prostu domowym sposobem, tak? Ja też tam kiedyś w jakimś filmie po prostu kupiłam takiego gotowca, y, no żeby pokazać właśnie, jak one tam wyglądają czy coś, ale mm, dawno temu gdzieś tam raz za czas jako szybki obiad gdzieś tam kupiłam, ale ogólnie to ym, jest fajny przepis na to i po prostu się robi. Oczywiście norweskie mamusie smażą y, dzieciom y, y, lapy, czyli takie pancake'i, y, wafler, czyli gofry, które dzieci uwielbiają, y, naleśniki oczywiście. Y, także no, myślę, że, że ten komentarz był bardzo mocno przesadzony i, i jakby no, krzywdzący dla, dla norweskich mam. Chciałam jeszcze dodać, że każda kuchnia jest inna. Inne kraje gotują w inny sposób i jakby w inny sposób się odżywiają. Ja mam na przykład dziecko w przedszkolu, kilka dzieci z innych krajów, które na przykład no, nie są przyzwyczajone do tego, żeby jeść no, kanapki na przykład, tak, na śniadanie czy na lunch, czy takie to chrupkie pieczywo. No, teraz się nauczyły, bo nie miały wyjścia. Ale też właśnie słyszałam od jednej mamy właśnie też niedawno, że oni wieczorem na przykład mają ciepły posiłek i tak jakby on jest na tyle syty, że, że dziecko na przykład nie chce jeść śniadania w domu. I właśnie tam rozmawialiśmy na temat śniadania w przedszkolu i o porze wydawania właśnie. I tym sposobem dowiedziałam się właśnie, że oni mają właśnie na kolację ciepły posiłek. Więc co kraj to obyczaj, każdy kraj ma swoją kuchnię i, i, i nie można tak powiedzieć, że, że, że polska kuchnia jest y, zajebista, bo, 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 bo mamy polskie jakby, nie wiem, spędzają dużo czasu lub robią wszystko od podstaw. Y, oczywiście zgadza się, y, ale czy, czy akurat y, mamy mierzyć w takich kategoriach, ile, ile ktoś potu ze siebie wyciśnie y, w kuchni? Czy to o to chodzi? Ja osobiście jadłam zupę ym, kalafiorową krem, zupę z pora krem, y, zupkę jarzynową. Mój syn y, ma książkę, którą dostał ze szkoły, córka zresztą również. W szkole nauczyli się gotować wielu różnych smacznych potraw. Mój syn Ym, ma swoją <laughs> potrawę, y, którą częstuje na przykład gości z Polski. Ym, nie wiem, jak się to nazywa, bo zapomniałam sobie akurat teraz, musiałabym sprawdzić, ale jest to mięsko z renifera, jeżeli ktoś je mięso, tak. Ym, gdzieś tam, nie wiem, czy, czy, czy z jakimiś warzywami, w każdym razie jest to taka potrawka i chyba to jest do ryżu. Czyli coś takiego na przykład też, ym, zapiekanki rybne na przykład w śmietanie. No w Polsce też to mamy, ale, ale oni tutaj też takie coś gotują. Ziemniaczki bardzo dobre. Y, na przykład tutaj z norweskiego przepisu mam, y, no, y, zapiekane w śmietanie. Bomba kaloryczna, ale są przepyszne. Y, także, ym, spokojnie. Mamy norweskie dają radę i ogólnie wszystkie mamy dają radę. Nie wymagajmy od norweskich, y, mam, żeby lepiły pierogi, y, tak jak my, polskie mamy, y, jesteśmy nauczone, chociaż też znam polskie mamy, które absolutnie nie mają do tego drygu i też musi być. Y, norweskie mamy umią piec ziemniaczki, robią różne makarony, y, w różnych, y, sosach, y, y, tak jak mówię, ryby, mięska, więc jakby... A każda kuchnia różni się od siebie, bo, bo co mogę powiedzieć, to to, że na przykład w Norwegii, y, oni nie używają za dużo przypraw z moich obserwacji. Pieprz, sól, delikatnie, tak? Mm, ja na przykład lubię przyprawy różne, ym, i takie troszkę ostrzejsze, ym, jedzenie. Y, natomiast oni, ym, z tego jak ja widzę, no jakby no nie, za dużo ich, im jest nie potrzeba, żeby nie zepsuło jakby, ym, no smaku mięsa na przykład. Y, więc tak. Więc tak, dzisiaj przychodzę z taką, y, krótką pogadanką i bronię troszkę norweskie <laughs> mamy. Y, dziękuję wszystkim, tak jak mówiłam na początku, za subskrypcje, które, które jakby no przychodzą do mnie nowe. Dziękuję za komentarze, dziękuję za te paluchy do góry. Ym, dziękuję, że przychodzicie, ym, że jesteście aktywni pod komentarzami. Ym, I przed nami jest weekend. Ja miałam tydzień stresujący, więc myślę, że na hamaku będę się bujać całą sobotę, bo pogoda też zapowiadają ładną. Życzę wszystkim wspaniałego weekendu. No i widzimy się no, za jakiś czas.